Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś krótki odcinek z materiałów Ashayany i opiekunów Ratując Świętość, czyli Święci i Niewinni. W 208 216 roku przed naszą erą anielscy ludzie utracili dostęp do poziomu D12. Zanim do tego doszło, całe doświadczenie życiowe opierało się na radosnym, duchowym i materialnym przejawie. W tamtych czasach religie nie stanowiły dogmatów, które kontrolują populację i okradają ludzi z ich osobistej mocy i godności. W tamtych czasach ludzie nie umierali, bo świadomie wybierali wzniesienie, czyli przejście przez uniwersalny system gwiezdnych wrót. W tamtych czasach nauka i duchowość były rozumiane jako część tej samej mechaniki stworzenia, która pozwalała na doświadczanie w zmanifestowanej ekspresji i jednocześnie doświadczali pojednania z prawdziwym, kochającym wiecznym źródłem. W tamtych czasach wszyscy znali siebie nawzajem, znali ziemię, znali wszystko jako przejaw źródła. Wtedy wszyscy szanowali się. W tamtych bardzo starożytnych czasach niewinności żyło 12 plemion anielskich ludzi, wyznaczonych jako strażników ziemi. Każdemu z 12 plemion powierzono jedną z 12 płyt CDT Szmaragdowego Przymierza. Każda płyta była chroniona. Z tych płyt powstały pierwsze ustne i pisemne tłumaczenia świętych nauk i stały się one podstawą tego, co dziś nazywamy religią. Święte nauki honorowały wieczne, kochające źródło. Poprzez infiltrację przez upadłe anioły od czasów Atlantydy zaczęli wprowadzać na ziemię nauki przeciwne, czyli antychryst. Święte nauki zostały pogwałcone i niemalże zniszczone przez upadłe rasy. Wprowadzono fałszywe nauki, które wplecione zostały w kontrolujące religie. Przez wiele tysięcy lat hybrydowe rasy iluminatów zaprzeczały i usuwały prawdziwą historię, pamięć tożsamości rasowej i bezpośredniego związku ze źródłem, niszcząc siebie nawzajem, niszcząc planetę w imię religijnego oszustwa. Tak naprawdę to do każdego z nas należy decyzja, czy kochamy wiecznego, żywego Stwórcę. To naszym zadaniem jest odnalezienie w sobie boskiego ducha. Żywa obecność Stwórcy nie znajduje się w żadnej książce, a znajduje się w każdym z nas, w każdym miejscu. Prawdziwe święte księgi uczą nas o wiecznych prawdach ducha i nauki, dzięki którym możemy najszybciej i najprościej odnaleźć w sobie boską obecność.
Fałszywe religie dają fałszywe bezpieczeństwo, zapewniając więzienie i upadek duszy. Uczą nas osądzania, zabijania siebie nawzajem, abyśmy stali się męczennikami. Każda współczesna religia zawiera częściowe prawdy i częściowe kłamstwa. Ale jeśli chcemy znaleźć niebo na ziemi, najpierw musimy odnaleźć je w sobie. Wszyscy możemy odnaleźć Stwórcę, źródło Wiecznego Ducha w sobie i w sobie nawzajem, dzięki czemu możemy rozpocząć podróż i kolektywny powrót do niewinności. Stwórca, Wieczny Duch jest prawdziwy. To wszechobecna, wszechwiedząca i wszechmocna siła, źródło świadomości, w którym wszyscy istniejemy, nawet ci niedobrzy, i z którego wszyscy się składamy. Źródło Wieczny Duch jest poza przejawem manifestacji. Żadna istota nie może być oddzielona od źródła, ponieważ wszystko manifestuje się wewnątrz źródła. Nawet istoty z fantomowego matriksu są częścią źródła, ale reprezentują oni te części boskiej świadomości, które nie pamiętają, zapomniały o całości, której są częścią. Istoty z fantomowej matrycy rywalizują o władzę z innymi, ponieważ nie rozumieją nieskończonej żywej energii i miłości, która jest wieczna i krąży pomiędzy źródłem a wszystkimi żywymi istotami. Ascendencja jest prawdziwa, ale niestety nie osiągniemy jej, jeśli zostaniemy wciągnięci w fantomową matrycę, bo przestrzegamy fałszywych dogmatów i zniekształcenia świętych nauk. Rasy założycieli Szmaragdowego Przymierza zawsze nauczały oryginalnych nauk o wolności, płynących z kochającego źródła, które żyje w nas wszystkich. Dawno, dawno temu, zanim nasza ziemia została najechana przez głodne, upadłe istoty, nauki Szmaragdowego Przymierza były wiedzą powszechną i naszym dziedzictwem. Te nauki należą do każdego z nas, bez wyjątku. Było to zanim gołąb, feniks, sokół, smok i wąż zawłaszczyły terytorium ziemi i postanowiły zawłaszczyć ludzkimi istotami. Mamy niezwykłe czasy, ponieważ to my mamy wybór, ten prawdziwy wybór. Albo prowadzenie i zniewolenie przez gniewnych bogów, albo sięgnięcie do wnętrza, w stronę źródła, aby odnaleźć żywą obecność źródła, które zawsze tam było, jest i zawsze będzie. Wracamy święci do niewinności.